A to jest niemożliwe, że my ten lód załatwiliśmy. Wszystkie sklepy są dzisiaj pozamykane, to trzeba pamiętać.
Wszystko. Wojtek, powiem ci, to wszystko, co wydarzyło się w sprawie rekordu, jest tak niesamowite. W ogóle nie miałem szans zorganizowania tego. Wszyscy odmówili i pomoc przyszła znikąd po prostu. To jest...
No może
Wróciło do mnie dobro po prostu.
wróciła niespodziewanie, bo,
Niespodziewanie, no naprawdę.
bo Kalisz to piękne miejsce z gorącym sercem.
Podobno to jest miasto najstarsze w Polsce, tak? Jedno jest pewne, ludzie z wielkimi sercami tam są. Widać, że charytatywne wydarzenie idzie pełną parą. Pomożemy Laurze w zebraniu pieniędzy na jej leczenie. Słuchajcie, to przykre trochę, że państwo zapomina o takich dzieciakach i my musimy zbierać na to pieniądze, ale z drugiej strony jest to niesamowite, że ci ludzie się łączą, także to jest niesamowite. Ale warto zwrócić uwagę na taki problem, że takie dzieci potrzebują pomocy po prostu. I zasługują na nią, bo one sobie w stanie pomóc same nie są. Podziękowania dla Mirka Wróża, który się do mnie odezwał w sprawie tego rekordu, bo to też nie zapominajmy, że to on skontaktował mnie z organizatorami tego przedsięwzięcia, za co dziękuję ci, przyjacielu. Fajnie w takich chwilach poznać prawdziwych przyjaciół, to jest niesamowite. Dziękuję ci, Beato, za pomoc. Dziękuję ci, Kingo. No i Laura, mam nadzieję, że bierzemy dla ciebie pieniążki, które pomogą na twoje leczenie.